Branżowe Centrum Umiejętności w dziedzinie pomocy społecznej jest innowacyjną, nowoczesną placówką edukacyjną, która powstaje w strukturach Medyczno-Społecznego Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego w Przemyślu. Czym będzie ta placówka? Placówka będzie miejscem, gdzie będzie można nabyć nowych kwalifikacji zgodnie z potrzebami rynku pracy, niekoniecznie w systemie kształcenia szkolnego, gdzie będzie można uzupełnić, rozwinąć już posiadane kompetencje zgodnie z rozwojem nowych technologii, nauki, filozofii, jeżeli chodzi o opiekę nad osobami niesamodzielnymi, wymagającymi wsparcia. Branżowe Centrum Umiejętności w dziedzinie pomocy społecznej będzie placówką, która będzie nie tylko kształcić, rozwijać, ale również certyfikować i walidować uprawnienia i kwalifikacje w dziedzinie pomocy społecznej. Dokonujemy rzetelnej diagnozy zapotrzebowania pracodawców.
Praca w branży pomocy społecznej to naprawdę wyjątkowy zawód. Pomoc społeczna to przede wszystkim wsparcie dla osób starszych, niesamodzielnych i z niepełnosprawnościami.
Branżowe Centrum Umiejętności w dziedzinie pomocy społecznej działa w czterech obszarach. Pierwszym obszarem, w którym działa Branżowe Centrum Umiejętności, są to kursy i szkolenia. W drugim obszarze budujemy mosty, szukamy nici porozumienia pomiędzy szkołami, uczelniami, pracodawcami. Trzecim obszarem, o którym tutaj możemy mówić, jest szukanie pewnych innowacji, zarówno społecznych, czy to właśnie w dziedzinie usług, czy też innowacji takich produktowych.
Zmieniające się potrzeby i wyzwania sprawiają, że musimy być na bieżąco z nowinkami, z technologiami.
Ostatnim obszarem, w którym działa Branżowe Centrum Umiejętności, jest doradztwo w zakresie wyboru odpowiedniego, czy to zawodu, czy też kwalifikacji, oczywiście w dziedzinie pomocy społecznej, ale też takim naszym flagowym zadaniem w tym, w tym działaniu właśnie, w tym obszarze jest odczarowywanie pomocy społecznej, pokazanie, że mogą tutaj być zawody przyszłości.
Pracując w tej branży, masz szansę naprawdę poprawić życie innych.
Dobra baza dydaktyczna, nowoczesne symulatory dają możliwość jednakowych warunków pracy dla wszystkich uczestników szkoleń, dają możliwość do popełnienia błędu i wyciągnięcia z niego wniosków, przeżycia tego błędu w warunkach zbliżonych do rzeczywistych po to, aby wiedzieć, jak się zachować, żeby takiego błędu w rzeczywistości nie popełnić. B C U będzie korzystać z pięciu zaawansowanych technologicznie sal ćwiczeniowych, sali wykładowej, pracowni anatomicznej, bogato wyposażonej biblioteki. Również dysponujemy platformą, e, do kształcenia zdalnego. Mówiąc o innowacyjności, warto wspomnieć, że Branżowe Centrum Umiejętności w dziedzinie pomocy społecznej będzie realizować swoje zajęcia dydaktyczne w oparciu o autorskie programy, które zostały opracowane przez doświadczonych trenerów, dydaktyków w oparciu o najnowocześniejsze trendy, technologie. Mówiąc o innowacyjności, warto jeszcze wspomnieć, że Branżowe Centrum Umiejętności w dziedzinie pomocy społecznej stanowi taką płaszczyznę współpracy pomiędzy środowiskiem pracodawców, nauki i szkolnictwa branżowego.
Ciągle doszkalamy naszą kadrę, która na co dzień zajmuje się pensjonariuszami. Stąd idea współpracy z B C U. Ciągle chcemy poszerzać horyzonty naszej kadry na miejscu i wierzymy w to, że przy tej współpracy na pewno nam się to uda.
Od potencjalnego kandydata do pracy oczekujemy przede wszystkim, że będzie posiadał wiedzę i umiejętności w zakresie sprawowania opieki nad osobą starszą, że będzie posiadał wiedzę i umiejętności w zakresie nowoczesnych rozwiązań teleinformatycznych.
Dlatego tak ważne jest, by zdobywać wiedzę i praktyczne umiejętności.